Zofia Zborowska i jej brzuch w ciąży, reakcja na krytykę w sieci. Zofia Zborowska, w oczekiwaniu na narodziny swojej drugiej córki, regularnie dzieli się z fanami zdjęciami swojego ciążowego brzucha. Ostatnio, pod jednym z tych zdjęć, pojawił się nietypowy komentarz, na który aktorka szybko zareagowała. Choć minęło już kilka miesięcy od momentu, gdy Zofia Zborowska ogłosiła, że spodziewa się drugiego dziecka, to nadal zachowuje się bardzo aktywnie na mediach społecznościowych, dzieląc się z fanami szczegółami swojej ciąży. W ostatnim poście aktorka pokazała swój brzuch w białych spodniach, czarnym biustonoszu i różowej koszuli, co wywołało falę pozytywnych komentarzy od jej obserwatorów. Niemniej jednak, wśród nich pojawiła się również nietypowa uwaga, na którą Zborowska postanowiła odpowiedzieć z humorem. Jedna z internautek zapytała, po co ten brzuch taki wywalony, na co aktorka odpowiedziała z humorem, a co mam go wciągać w domu? W ten sposób Zofia nie tylko zareagowała na absurdalny komentarz, ale także podjęła temat w swoich Insta Stories, sugerując, że autor komentarza prawdopodobnie nie był młodym mężczyzną. Zofia Zborowska, z charakterystycznym dla siebie dystansem i poczuciem humoru, nie tylko skomentowała niezwykłą uwagę, ale także skierowała uwagę na pewne społeczne stereotypy. Jej reakcja pokazuje, że potrafi nie tylko radzić sobie z nietypowymi sytuacjami w mediach społecznościowych, ale także obracać je w sposób pozytywny. Dzięki temu, nawet w sytuacji absurdalnego komentarza, aktorka potrafiła przyciągnąć uwagę do ważnego tematu dotyczącego presji społecznej i akceptacji siebie. Jej otwarta postawa i gotowość do odpowiedzi na takie komentarze pokazuje, że Zofia Zborowska jest świadoma swojej pozycji publicznej i korzysta z niej, aby promować pozytywne wartości, takie jak akceptacja własnego ciała i walka ze stereotypami dotyczącymi wyglądu. Jej reakcja może być inspiracją dla innych kobiet, które również mogą spotykać się z nietypowymi uwagami czy krytyką w sieci.